Na terenie parkingu przy karuzeli spotka Was masa atrakcji. Słuchajcie, doskonale wiem, że już w Turku czekają na przyjazd na parking wykonawcy zespołów Maleo Reggae Rockers, Kozak System, Jolly Roger, Frog and Dog, będzie Robert Leszczyński, będzie Fundacja Otwarty Dialog. Chłopaki mają dla Was płyty, darmowe smycze, darmowe koszulki, będą również marka- markery i plakaty. Każdy z Was będzie mógł złapać plakat, markera, poprosić o autograf. Każdy z Was będzie mógł sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie oraz porozmawiać z artystami. Nie będzie przy nich ochroniarzy, którzy będą Was odpychali od artystów, aby do nich nie podchodzić. Słuchajcie, teraz możemy sobie zadać wszyscy pytanie, dlaczego dzisiaj w Turku agencja Wszystko Gra robi dzień z Ukrainą? Jestem rodowitym turkowianinem, doskonale widzę to, co dzieje się u nas w mieście, w naszym regionie i zauważyłem i usłyszałem wiele sygnałów ludzi, którzy sprzeciwiali się wobec łamaniu praw człowieka, brutalności władz i przemocy. Dlatego dzisiaj możemy swoim aktywnym udziałem w wydarzeniu powiedzieć głośno i stanowczo nie. Będzie Fundacja Otwarty Dialog, polska organizacja pozarządowa, która jako jedyna polska organizacja była na Majdanie w Kijowie, która widziała tamtą rzeczywistość i doskonale nam o niej opowie. Dzisiaj w Turku będą artyści, którzy wczoraj grali w Warszawie na Placu Zamkowym koncert Solidarny z Ukrainą. I proszę Państwa, na tym koncercie była niebagatelna liczba osób, bo ponad sześć tysięcy ludzi bawiło się na Placu Zamkowym w Warszawie. Dzisiaj oni wszyscy pojawią się w Turku i od godziny dziewiętnastej na hali sportowej przy ulicy Parkowej trzy przy gimnazjum numer dwa odbędą się koncerty, które będzie prowadził doskonale wszystkim znany Robert Leszczyński. A proszę Państwa, kończąc spotkanie na terenie karuzeli, przejdziemy do parkingu, przejdziemy do Miejskiego Domu Kultury, przepraszam, gdzie odbędzie się merytoryczna lekcja, gdzie zostaną rozdane bilety szczęśliwcom, którzy podczas pierwszego dnia otwarcia karuzeli zdobyli fajną ulotkę, dzięki której będą mogli, witam Panie Klaunie, dzięki której będą mogli odebrać bilet, darmowy bilet na koncerty wieczorem. A słuchajcie, dla Was jeszcze jedna niespodzianka. Mam przy sobie dziesięć darmowych kuponów, dzięki którym w Domu Kultury każdy z Was będzie mógł odebrać darmowy bilet. Także kiedy skończę mówić, bo powoli zbliżam do końca, zapraszam do mnie, a nuż komuś się uda trafić. Proszę Państwa, dzisiaj specjalną atrakcję przygotowała dla Was szkoła Leader School pani Anny Ślusarczyk. Także może podejdziemy do młodych artystów. Cześć, powiedz, jak masz na imię.
Błażej. Oliwia. Karol.
Ola.
A tutaj?
Marcelina.
Julia.
I kolega?
Paweł.
Tak, przywitali się i teraz mają dla nas bardzo fajne przedstawienie.
Greetings from Poland.
Hello. Petri.
Hello, Ukraine! We love Ukraine.
Ukraine.
We love Ukraine.
A teraz proszę wszystkie oczy na młodych uczniów szkoły, którzy nas zatańczą.
Jump, jump, jump with me. One, two, one, two, three. Jump with me, jump with me. One, one, two, three. Wiggle, wiggle, wiggle with me. One, two, one, two, three. Wiggle with me, wriggle with me. One, one, two, three. Roll, roll, roll with me. One, two, one, two, three. Roll with me, roll with me. One, one, two, three. One, two, three. One, two, three.
Chciałem, aby ten dzień był na tyle wyrazisty, aby naprawdę bardzo jasno i wyraźnie zakorzenił się w naszej pamięci. Dlatego, proszę Państwa, aby osiągnąć ten efekt, należało skomunikować kilka bardzo ważnych czynników, kilka bardzo ważnych wartości. Między innymi, proszę Państwa, młode osoby, wieczorne koncerty, merytoryczna lekcja, ale proszę Państwa, chodzi o coś jeszcze więcej. Jesteśmy dzisiaj w Karuzeli, nowo powstałym, najnowocześniejszym centrum handlowym w Turku i naprawdę wszyscy mamy nadzieję, że właśnie w tym miejscu będzie częściej można spotkać się z kulturą na wysokim poziomie, poznać, porozmawiać z znakomitymi osobami. Głęboko wszyscy chyba trzymamy kciuki, a teraz, proszę Państwa, chciałbym zaprosić najmłodsze dzieci do udziału w konkursie.
Najładniejsza praca dostanie nagrodę rzeczową od mecenasa tego konkursu, pani właścicielki Leader School, pani Ani Ślusarczyk. Pozostałe dzieci dostaną promocyjne kupony na dobre lody w restauracji sześć dziewięć, ufundowane przez właścicieli sześć dziewięć oraz karteczkę na wymarzony długopis. Długopis, na którym każde dziecko będzie mogło wygrawerować swoje imię, swoje ulubione słowo, rzecz, która mu się najlepiej kojarzy.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
No, przyjechałyśmy na koncert Maleo, Kozak System.
Dobrze, a czemu Kozak System?
O Jezu. No są super, nie?
Tak, tak. Nawet tutaj na terenie karuzeli widziałem jedną fankę Kozak System, która siedzi teraz do mnie, słodko się uśmiecha. Chodź, koleżanko, porozmawiaj z nami. Weronika, z tego co słyszałem, chcesz być dziennikarką, prawda? Także będziesz miała teraz okazję przetestować swoje zdolności dziennikarskie. Możesz porozmawiać z koleżanką, która ma na imię?
Ania.
Witaj, Ania, cześć, Mateusz. To jest Weronika, Weronika, która ma aspiracje dziennikarskie i ma do ciebie kilka bardzo nurtujących pytań. Proszę, Weronika.
Y, Dla, dlaczego jesteś akurat fanką Kozak System?
Dlatego, że poza tym, że to jest świetna muzyka, to są jeszcze rewelacyjni ludzie. Miałaś okazję poznać ich osobiście?
Nie. <laughs> Nie. Ale dzisiaj pierwszy raz.
To polecam. Polecam za nimi jeździć częściej, to są wartościowi ludzie, nie tylko właśnie mówię muzyka, bo muzyka to nie tylko nuty, ale też ludzie, którzy je tworzą. Zapraszamy na więcej koncertów.
No w sumie to wszystkich, nie? No.
Dobrze, Anna, powiedz, a Kozak System to jest w Polsce coraz częściej znana kapela, dlatego że ostatnio Kubu Wojewódzkiego świetnie się pokazali z bardzo dobrej strony. Maleo Records, Maleo Reggae Rockers jest chyba marką, jeżeli chodzi o polskie zespoły muzyczne. A co powiesz o Frog and Dog? Bo to jest zespół, który w Turku jest mało znany.
Jest.
Oj, przepraszam. Tego nie było w planie. Witam, może powiecie kilka słów o pierwszych minutach spędzonych w Wielkopolsce w Turku. Robert.
Na razie bardzo miła podróż, bardzo szybka z Warszawy, więc odległości w Polsce od niedawna nie mierzy się odległością w kilometrach, tylko w czasie, więc w czasie nam to zajęło bardzo, to bardzo to krótko trwało. Czyli Turek jest bardzo blisko Warszawy, tak naprawdę. Następna impresja jest taka, że już zdążyliśmy być w bardzo dobrej restauracji i już zdążyliśmy coś, coś zjeść. To są nasze, nasze pierwsze impresje. Natomiast zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie na kolejne wydarzenia, o których ty powiesz. Ale jeszcze oddaję głos.
To bardzo nam miło. My z kolei tutaj towarzyszymy Robertowi, a reprezentujemy przede wszystkim Fundację Otwarty Dialog. Fundacja będzie uczestniczyła w dalszych wydarzeniach. Mamy ulotki informujące o tym, jak wygląda działalność fundacji i w jaki sposób, w jakim wymiarze wspieramy Ukrainę w jej wysiłkach do demo- dążeniach do demokracji. Oddam głos koledze, który w Kijowie był kilkakrotnie i może dużo więcej o tym powiedzieć.
Ja może tylko no to przede wszystkim podziękuję Polsce i Polakom za wsparcie dla Ukrainy, za to, że jesteście z nami, za to, że nas wspieracie. To jest dla nas bardzo ważne i, i dla Kijowa, i dla całej Ukrainy. Za to wszystkim dziękujemy i też mieszkańcom tego miasta, bo to jest dla nas bardzo miłe, że organizujecie takie wydarzenie. No i wszystkich szczerze zapraszam że na, na, do odwiedzenia tego centrum i przyjście na wydarzenia dzisiejsze, na koncert. Wsparcie, tak, wsparcie duchowe.
Serce! Chodzi o serce. Proszę Państwa, może ja przedstawię. Fundacja Otwarty Dialog, jeden z organizatorów dzisiaj, dzisiejszego wielkiego koncertu, na który bardzo serdecznie zapraszamy. I mamy jeszcze jedno spotkanie w Domu Kultury przed koncertem. Proszę Państwa, powiem w trzech słowach. Na pewno oglądaliście w telewizji relacje z Kijowa, relacje z prawdziwej wojny domowej. Otóż, proszę Państwa, mamy tutaj prawdziwego kombatanta, który w sumie przez półtora miesiąca, tak? Dobrze, dobrze zrozumiałem. W sumie przez półtora miesiąca, w ciągu trzech miesięcy spędził na barykadach w Kijowie. Jeżeli podczas tego spotkania chcecie się dowiedzieć, jak to naprawdę wyglądało, jak to naprawdę wyglądało, żeby przez kilka miesięcy stać dzień i noc na dworze przy temperaturze dochodzącej do minus dwudziestu pięciu stopni, To takie pytania będą mogły dzisiaj paść na spotkaniu w Domu Kultury i człowiek, który tam był, brał w tym wszystkim udział i poniósł tego wszystkiego konsekwencje, będzie mógł powiedzieć, będzie mógł opowiedzieć, jak to się działo od środka, a ja będę zadawał pytania, bo sam jestem bardzo, bardzo tym zainteresowany, jak to się tak naprawdę działo. Nie widziane oczyma kamery. Dziennikarze wiadomo, że nie mieli dostępu do wszystkich miejsc, bo dziennikarze chcą żyć, tak jak wszyscy ludzie. Natomiast prawdziwi obrońcy barykad widzieli to wszystko od środka i widzieli to wtedy, kiedy nie, nie pokazywały tego kamery. Zapraszamy bardzo serdecznie najpierw na spotkanie w Domu Kultury o siedemnastej trzydzieści. Tam długa, szczera, fajna rozmowa, a potem na dziewiętnastą zapraszamy na koncert, na którym zagra między innymi Maleo Reggae Rockers, między innymi zespół Kozak System. Kozak System i będą wykonywali piosenkę Brat za brata, wielki przebój, obecnie w radiu, bardzo lubiany wideoklip w internecie. Ja będę miał przyjemność ten koncert prowadzić, tymczasem zostajemy z Państwem.
A słuchajcie, mam dla was jeszcze jedną, nie wiem, niespodziankę, propozycję. Pięć pierwszych osób, które podejdzie do naszej czwórki tutaj pod Empikiem, dostanie darmowe kupony na bilety, które, na koncert, które będzie można odebrać od pani Oli w Domu Kultury. Cześć, co namalowałeś?
Yy, motor i rower.
Jeszcze raz?
Motor i rower.
Fotel i rower. A dlaczego fotel i rower?
Bo mi się podoba.
Bardzo fajnie. Życzę powodzenia. A ty, koleżanko, co namalowałaś?
Barbie Mali Post.
Barbie? No super. Robert, chciałeś coś powiedzieć?
Że narysował rower, dlatego że najsłynniejsze rowery w Polsce w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych to są rowery Ukraina, tak? Nie pij wódki, nie pij wina, kup se rower Ukraina. Taki, taki był wierszyk. Także Ukraina się kojarzy w Polsce z rowerami. To były znakomite rowery. Uchodziły za takie rowery, które się nigdy nie psują. Także można było jeździć na rowerze Ukraina gdziekolwiek i wiadomo było, że się nigdy nie rozpadną, nie zepsują. To był symbol jakości, proszę Państwa. To były czasy Związku Radzieckiego i rowery nazywały się Ukraina. Dzień dobry, witamy. Czy był, czy był temat jakiś tych rysunków? Proszę bardzo. Słucham? O, to y, jeżeli nie macie jury, to ja się polecam. <laughs> Jestem doświadczony. Mam w dowodzie opisa- napisane zawód wykonywany juror.
To musimy je obejrzeć i, wy, i wybrać.
Robert, a co powiesz, abym dał ci smycze, kilka koszulek, które rozdasz? Koszulek okazjonalnych, smyczy okazjonalnych, właśnie podkreślających tą oto imprezę.
No, no tak, ale za to trzeba coś zrobić. To znaczy musimy szybko wymyślić jakiś, yy, jakiś, jakiś rodzaj turnieju. Oczywiście osoba, która wygrywa yy, w tym, w tym konkursie rysunków, tak? No, musi, musi coś dostać, to na pewno już jest dla nich. Dobrze. Ja bardzo chętnie, bardzo chętnie, jeżeli dostanę smycze, bardzo chętnie, bardzo chętnie. Może zaczniemy. Tamte, tamte są świąteczne. Tam są moim zdaniem półka z zabawkami. Tam te C C C. Nie wiem, czy to jest jakaś sieć sklepów. Tu jest samolot. Franiu, tam są lalki dwie. Tu jest My Little Pony. Trzy razy. Ciężarówka. To jest czerwone. To jest też, też zajączek, ale jest kilkakrotnie przekreślony. Ja bym był, jeżeli ja miałbym coś powiedzieć, to najbardziej mi się podobają zajączki i najbardziej mi się podoba to PlayStation. <laughs> Wydaje mi się, że jeżeli, jeżeli jest pomysł na te rysunki i wiemy po prostu, co mają oznaczać, to ten rysunek najbardziej oddaje, najlepiej oddaje temat. Jakieś jeszcze pomysły są? Tu są rolki. Dopiero teraz widzimy, że to są buty z rolkami. To to jest jakieś zapotrzebowanie do świętego Mikołaja, moim zdaniem. To jeszcze, jeszcze, no ale rolki są, też się wiążą z porą roku, tak? Zaczyna się, zaczy, za, e, niedługo, niedługo już można będzie zupełnie odważnie jeździć na rolkach, bo już śnieg w tym roku pewnie nie spadnie. Plus zajączek, plus misio, plus lalka. Jakieś twoje skojarzenia związane z tymi rysunkami, bo zaraz, e, ja, ja powiedziałem, jakie są moje typy.
No, ja jestem, ja jestem bliska twoich. Ja bym się nawet pokusiła jakieś kategoryzację tych, tych wszystkich rysunków, bo mamy ewidentnie sekcję wielkanocną, zające, króliki, mamy sekcję związaną z kucykami pony i taką tutaj jest trochę, trochę, ty mówisz lalki, mnie się wydaje, że to są dziewczynki, ale mogę się, dziewczynki na zakupach, mogę się mylić. Um, no a reszta są takie stricte zakupowe. No i, i teraz jest kwestia po prostu, co nam jest najbliższe i najbliższe jakby idei tego konkursu i co powinno zwyciężyć, tak?
No, mi się zdecydowanie najbardziej podoba Rainbow Dash, bardzo ładnie <laughs> narysow- naryso- narysowany, ale też mi się bardzo podoba ta tęcza niebie- niebiesko-żółta, bo, bo mi się kojarzy właśnie z Ukrainą, także no, wątpię, że to był zamysł twórcy, na, ale może, może jednak był, natomiast no, no to jest dla mnie bardzo sentymentalne.
Osoba, która mi pomagała przy, przy ustalaniu tożsamości ku, kucyka. Przypomniałem sobie słowo, to są kucyki. Kucyki pony, tak jest. Proszę bardzo. Proszę bardzo, to dla wszystkich. Dla wszystkich wystarczy, proszę Państwa. Jeżeli ktoś ma ochotę dostać smycz, to zapraszam bardzo serdecznie. Może ja się przejdę i rozdam. Na razie oddam mikrofon.
Witamy Ukrainę, witamy chłopaków z Kozak System!
Wiszę nad ziemią.